Sprzedać.
Pany,
Fajnie gadaj, Nie.
Dobra.
Tak, have fun.
Hardy?
A mi proponowało medy hardy w ogóle, nie wiem czemu.
Będzie karambol.
Nic nie widzę.
Oho. Ale musiałem szeroko pojechać. O, ale mnie tu...
Wow, los, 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 los.
Sorry, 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 Bull.
Gorzej.
Dobra, dobra, jedziemy.
Dobra, kij dupala, ja nie będę się tu przepychał, ja tu jadę.
O. Ale w miarę ładny start.
O! Na tych hardach to...
Poleciał. Poleciał.
Z jednej strony można przedłużyć stint na medach niby teraz.
Nie, no co ty, nie, nie, nie.
No, jeszcze mój teammate zjechał, to nie.
Nie, no za mało okrążeń jest, żeby się tam zastanawiać.
Chuj, jadę.
Aj, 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 jak mnie przetrzymało, kurwa, że tylko nie dało to tylko... Dobra.
Za 4 złote na 5 godzin to jak za darmo.
On jest za ostrożny. On jak coś będzie się działo, to ucieknie.
Sobie?
A jak zawsze
Ktoś nie, znaczy, no, ktoś nie zjechał, jest z przodu wolniejszy i wstrzymuje stawkę.
To dobrze, bo hardy mi się nie rozgrzał jeszcze.
Dwa Astony się biją.
Oj, oj, oj.
O!
Oj, oj, oj.
Wow!
Szybko poszło.
Ja pierdzielę.
Rozbili się?
Czerwona flaga. Wirtualny.
Serious right now.
A on się nie zrobił duchem, nie?
Oj, to nie
On się nie zrobił duchem.
Ale zaraz, Astony
Proszę na deltę uważać, bo tu...
Astony kompletnie zblokowały te.
Przepraszam.
Tor, no. Ja to samo miałem.
No, ale ładnie poleciał.
Mówiłem wam, że start z końca się opłaca, już jestem 15.
I co, czerwona flaga jest bez kitu?
Da! Koniec!
O kurwa.
O!
A gadałem, a gadałem.
Nie, to jest głupio.
Że będzie.
Ale najgorsze jest to, że ale kto,
I teraz będzie zbugowane.
Ale to... A czy to nie jest zbuguje przypadkiem?
nie wiem, kto jest odpowiedzialny.
Nie zbuguję!
Bartek, takie pytanie. Włączyłeś ghosting?
No wydaje mi się, że był. Na pewno.
Bo ja jeśli ten, to się rozbiłem, to powinien być duchem.
Co jest? Mi pokazuje Czemu mi pokazuje medy i trzy pit stopy?
Bo ja się rozbiłem o tego, o Rolskiego, bo on się kuźwa wziął dosłownie
Nie, to tak, to te czerwone takie przed tym, to pit stopy, które już miałeś.
Wcześniej, no.
Nie, pokazuje mi medy, potem pokazuje mi na drugie, za dwa okrążenia softy, softy i znowu medy na
Nie no, ustawiałem na pewno tak jak było w tym, w regulaminie wszystko dosłownie.
Ja mam softy, nie? Mogę ustawić.
Dobra, no to cóż nam pozostaje.
Sam zostałem ofiarą, bo też nie mogłem tego Astona minąć.
A tego się nie spodziewałem.
O, nie.
Kurwa.
Ja nawet nie wiedziałem, że tu red flagi macie.
No gadałem, że są włączone.
Ty, ale działają, dobra. Kozak. Znaczy oby działały.
Nie, to jest...
Patola, i akurat my musieliśmy, kurwa, Daniel się naciąć, kurwa.
Jesteś debilem, jesteś debilem i tyle, nie włączysz ghostingu.
No jakim cudem?
Ale mnie po... Nie, panowie.
A ja musiałem ściąć tor, bo się bałem, że zetnę kogoś.
Dobra, obronione.
Ale mnie w kanapkę wzięli. Już tam miejsca nie było.
O, który jesteś?
Już czwarty.
Dobrze.
Aha, 3 sekundy już zostałem. A!
Ale mnie zeszmacili do P1, nie?
Pokaż to, kurwa, niemożliwe, że nie ma włączone.
Co za McLarena wróciło tak przede mną? Co to za McLaren był? Jakiś wybuchowy.
Ja nie wiem, czy ja nie mam
Ale Michel opali, ale Michel opali.
Sprawdzę.
Oj.
Gdzie to kurwa jest? Gdzie jest ten ghosting?
4 do P1, no panowie.
No to go banujemy od razu, nie ma innej opcji. Ja mam supermoce.
Mam super moce.
Sezon ban.
Ale to chyba drugi wyścig z rzędu, bo chyba w Portugalii też coś odpierdolił.
No to
I też miał jakieś
Wyścig.
Uuu,
Dobra, ale żyję, tak?
no najważniejsze.
Ale tutaj wujek.
Pierdalają jeszcze Jan tym obrywam.
O!
O, właśnie poszła kulminacja. Kurwa no! Jebane kurwa duchy.
No właśnie nie, bo nie ma.
Pizdu, no i jeszcze... Za co ja ten? Ej, potrójnego do... Ej, dobra, potrójnego dostałem jeszcze. Poczwórnego w zasadzie.
Tu się wyprawia, ty.
To ile ty dostałeś?
Poczwórnego warninga dostałem, kurwa. No cudownie po prostu, a kurwa jeszcze mi się Streamlabs wysypał i ten. Muszę powtórkę zapisać. Nagra mi któryś z dyrektora?
Spoko.
Nie ma problemu.
No, tylko teraz, ja mam kurwa winga uszkodzonego.
A nie widać, ci powiem.
Nie, mam na żółto.
Green flag.
To już nie będzie skręcać nawet.
No za ciasno tu jest.
Pierdziele.
Nie.
Mi się wydaje, że na transmisji to na pewno było też.
Nie, błagam.
Albo mogło być, no, oby to uchwycili. No cóż, no, zjebałem.
Dobra, git, nie, ja co innego. Powiem szczerze, że ja
O kurwa.
No ja Nie, ten Adrian jest rozjebany!
Ja pierdolę.
On jest kurwa rozjebany!
Kurwa, głupi jestem.
Teraz.
Jebany kurwa debil.
W trójkę wjechali, kurwa, niemożliwe to jest.
Dobra, jestem dobry.
Zrobił takie tempo w końcówce.
Jest.
Co ten Adrian zdenerwował?
Powinien Qualibana już po tym wyścigu dostać. Albo rejs nawet.
Zachęcam do zgłaszania.
I Liga Mistrzów za chwilę, idealnie.
A ja cały wyścig na dwóch warningach jechałem, bo ja chyba na drugim okrążeniu już złapałem.
No niestety spierdzieliwszy.